Na pewno trzeba się nauczyć z pewnymi rzeczami żyć, które będą już inne, już nie będą takie same. Więc jakby pod tym względem po prostu musimy sobie przede wszystkim z tym wszystkim poradzić psychicznie. I tutaj ja życzę wszystkim ludziom, żeby przede wszystkim mieli odporność psychiczną, żeby się nie załamywali, żeby nie robili głupot, żeby nie robili złych rzeczy, bo to wszystko można przetrwać. Najważniejsze w tym wszystkim jest po prostu zdrowie. Martwmy się przede wszystkim o to, żebyśmy byli zdrowi, a cała reszta i tak sama przyjdzie, bo przecież nieraz się spadało na cztery łapy, nieraz się było na wozie, nieraz się było pod wozem, ale najważniejsze, żeby spadać po prostu na cztery łapy. I jakby tutaj trzeba mieć wsparcie przyjaciół, rodziny, najbliższych, kogokolwiek, kto jest w stanie po prostu pomagać w jakikolwiek sposób, czy dać jedzenie, czy po prostu, czy finansowe. Jakby to jest bardzo ważne. Jakby musimy się wszyscy po prostu zjednoczyć i wszyscy tak naprawdę w tym wszystkim być rodziną, bo umówmy się, cały świat na tym cierpi. Ja to zawsze powtarzam, że to jest po prostu kara boska. To są też pierwsze słowa mojej mamy, która mi powiedziała, zobacz, przez ten świat, przez to wszystko, co się po prostu dzieje na tym świecie, ile jest zła, ile jest nienawiści, ile jest wredoty, ile tego, tamtego, to wszystko po prostu się zemściło w końcu na nas. I przyszedł taki moment, że po prostu coś musiało się stać, coś musiało prysnąć, żeby ludzie się po prostu otrząsnęli i ja myślę, ja to tak odbieram tego po prostu wirusa. Wiadomo, wszyscy mają różne teorie i różne tam myśli na temat. Natomiast co będzie dalej, to rzeczywiście jest jednym wielkim znakiem zapytania, ale tak jak mówię, najważniejsze jest to, żebyśmy się wszyscy wspierali, pomagali, żebyśmy się zjednoczyli, żeby przestało być tyle nienawiści, tyle wredoty i ile możemy po prostu pomagali ludziom, którzy tej pomocy po prostu potrzebują, bo nie wiadomo, skąd nadejdzie pomoc, nie wiadomo, gdzie, z której strony może zapukać, a potem odwdzięczenie też pamiętajmy, że jest, bo Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy, taka jest prawda.